Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmie, kolejny miesiąc za nami, więc dzisiaj mam dla Was ulubieńców. Zaczniemy sobie od produktu, który dostałam jakiś czas temu i który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. To jest profesjonalny płyn micelarny od Eveline. Ja go używam 3 tygodnie, prawie cały maj go używałam. I słuchajcie, po pierwsze w ogóle wydajność jego jest ekstremalnie wysoka. W ogóle spójrzcie na tę pojemność, to jest 650 ml, z czego tu jest napisane, że to jest 500 plus 150 gratis. To, na czym mi najbardziej zależy, jeżeli chodzi o zmywanie makijażu płynami micelarnymi, to to, aby było ono skuteczne. Niestety nie z wszystkimi płynami micelarnymi tak mam. Niektóre, jeżeli nie mają w sobie na przykład jakiejś dodatkowej zawartości, powiedzmy olejków, czyli nie są dwufazowe, to po prostu na mnie nie działają. To jest jeden z tych płynów, który pomimo, że nie jest dwufazowym płynem micelarnym, tylko klasycznym płynem micelarnym, radzi sobie absolutnie ze wszystkim. Bez problemu zmywa wodoodporne tusze, których jak wiecie ja używam sporo. Głównie ze względu na to, że lepiej trzymają podkręcenie moich bardzo prostych rzęs. Absolutnie nie ma z tym problemu. On tutaj ma w swoim składzie czarną i zieloną herbatę, chaber, bławatek, więc takie dosyć ciekawe składniki. Wiadomo, że demakijaż jest jakby jednym z pierwszych kroków w tej naszej wieczornej pielęgnacji. Musi być skuteczny i musi być dobrze wykonany, żeby cała reszta naszego rytuału miała sens, więc jak najbardziej ten serdecznie polecam. Ja nie wiem, ja go będę chyba zużywała z pół roku. No jest wspaniały. A dodatkowo powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie pachnie, a to przynajmniej dla mnie zawsze jest jakiś dodatkowy plusik, więc tak, serdecznie polecam ten czarny płyn micelarny z Eveline'a, totalny sztos. Jak jesteśmy przy marce Eveline, to tutaj moje drugie zaskoczenie. Coś, o czym Wam mówiłam na Insta Stories, że pewnie sama nawet nie wpadłabym na to, żeby po to sięgnąć i to kupić. I to jest ta gąbeczka. Jak widzicie, ona już jest ostro zmaltretowana. Przede wszystkim zrobiła się ombre, bo ja nakładałam makijaż tą częścią i tą <laughs> częścią najbardziej prałam, więc tutaj wszystko zeszło. No i jest brudna, ponieważ nakładałam nią makijaż, no i dodatkowo ona przez bardzo długi czas była totalnie czysta, jakby dopierała się w 100% do momentu, kiedy użyłam ją z kremem CC, to jest krem CC chyba, z It Cosmetics, którego zamówiłam niedawno, a o którym, znaczy też zobaczycie go, dlaczego go zamówiłam, bo mam go dzisiaj na twarzy i on jest trochę za ciemny, ja to widzę, żeby nie było, ja to widzę. Natomiast jestem w fazie testów w tym momencie, no i liczę też na to, że jednak mimo wszystko się opalę i będzie mi się go lepiej używało. Dygresja. Jeżeli chodzi o tą gąbkę, to jest chyba w tym momencie z tych gąbek, które ja testowałam, dostępnych stacjonarnie, najlepsza gąbka najbardziej miękka, najprzyjemniejsza i kosztuje niewiele, bo ona kosztuje chyba w granicach 20 zł, z tego co pamiętam. Oczywiście, że macie multum fajnych gąbek online, ale ja też wiem, że nie każda z Was lubi zamawiać online, albo czasami potrzebujecie czegoś na już i nie możecie czekać, tylko musicie iść tego dnia na przykład do Rossmanna i to kupić. To jest świetny wybór, serdecznie Wam ją polecam, ona naprawdę jest mega mięciutka, super nakłada się nią makijaż, a dodatkowo nie jest aż tak bardzo podatna na uszkodzenia. Dobrze, przejdźmy teraz może do kosmetyków do makijażu, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Pierwsza rzecz to jest coś, co ja wspominałam Wam, że pojawi się w moim tym vlogu z całego tygodnia i między innymi z Dnia Matki, czyli rozświetlacz. Rozświetlacz, który był przeze mnie dosyć niedoceniany. Leżała sobie ta paletka, bo to jest rozświetlacz z palety. Bardzo długo prawie nieużywana. Ja jej użyłam kilka razy na początku, tuż po zakupie, a potem o niej zapomniałam. I właśnie wyciągnęłam ją, przypomniałam sobie o niej. I to jest ta paletka z Sephory. Ona była w kolekcji zimowej nie w tym roku, tylko jeszcze w poprzednim. I ja ją zamówiłam, pamiętam, podczas tej promocji takiej, która jest minus 20 chyba 5% tuż po świętach Bożego Narodzenia. I właśnie wtedy ją kupiłam. Ona się składa z dwóch róży, bronzera i rozświetlacza. I tak naprawdę wszystkie z tych produktów są świetne, bo to jest w tym momencie moja ulubiona paletka do zabierania na wyjazdy. Ale ten rozświetlacz to jest po prostu taki czad, że no ja byłam sama pod wrażeniem, że ja go wcześniej aż tak bardzo nie używałam. Przepięknie wygląda, ma przecudowny kolor. Ja nie wiem tak na dobrą sprawę, czy ta paleta jest jeszcze dostępna. Bardzo bym chciała, żeby była i bardzo bym chciała powiedzieć Wam, że podlinkuję Wam ją na dole, ale nie wiem tego w tym momencie. Wspaniały kosmetyk i tak naprawdę zaczynam się bardzo mocno przekonywać do tych kosmetyków markowanych nazwą Sephory, bo okazuje się, że one naprawdę są dobre i no będę musiała po prostu chyba sprawdzić większą ilość, bo to jest dobry początek, dobry początek. Drugi produkt to jest coś, co myślę, że się spodziewacie, bo mówiłam Wam już podczas testu, że bardzo jestem zadowolona z tego produktu i że zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. I chodzi o puder Jeffree Star, czyli Magic Star Powder w odcieniu Translucent. Ja Wam powiedziałam, że jakby ten korektor, który testowałam razem z tym pudrem, on jest ok, ale nie jest w niczym lepszy od wszystkich innych, które ja mam. Natomiast ten puder to jest na chwilę obecną chyba jedyny puder, którego ja używam pod oczy, który tak faktycznie fajnie mi te okolice rozmywa. Jak wiecie, ja mam bardzo problematyczną okolicę pod oczami, suchą, pomarszczoną, w ogóle wszystkie tam plagi się naraz zebrały. Dla mnie jest bardzo ważne, żeby ten puder w miarę dobrze wyglądał, może żeby nie pogarszał stanu Faktycznego. <laughs> Ja wiem, że może jak porównujecie moje okolice pod oczami z tym pudrem na przykład do waszych z każdym innym to one w dalszym ciągu nie sprawiają na was jakiegoś większego wrażenia. Natomiast uwierzcie mi, że ja swoje okolice pod oczami znam najlepiej i ja wiem, że z niczym nie wyglądały do tej pory tak dobrze jak z tym pudrem. No i też dodatkowo fakt, że on kosztuje 22 dolary, 24 euro, tak jak ja go kupowałam na Beauty Bayu w tym momencie, a ma tylko 10 gramów, no to wolę go zużyć tylko pod oczy niż na całą twarz, a na całą twarz używać czegoś innego, przez co będzie służył mi dłużej i dłużej, będę mogła się cieszyć właśnie tym fajnym, wyblurowanym efektem. Podejrzewam, że niedługo będzie restock tych pudrów, ponieważ widzę, że Jeffree się przygotowuje do wielkiego jakby wypuszczenia swojej letniej kolekcji i podejrzewam, że w następnej kolejności będzie właśnie restock zarówno korektorów, jak i tych pudrów, przynajmniej taką mam nadzieję. Więc jeżeli czailiście się na niego, a nie udało Wam się go zdobyć w pierwszym rzucie, to mam nadzieję, że wkrótce będzie to możliwe. Ja Wam podlinkuję oczywiście zarówno Beauty Bay, jak i stronę Jeffree Star, na której można go zamawiać, pod warunkiem, że jest dostępny i mam nadzieję, że za jakiś czas właśnie się tam pojawi. Ostatnia makijażowa rzecz, która mnie dosyć pozytywnie zaskoczyła, to jest taka miniaturka, bo to jest miniaturka tuszu z Giorgio Armani Eyes to Kill. Mówiąc szczerze, ja w ogóle jakoś za bardzo nie ufam jakimś bardzo drogim tuszom, bo przeważnie to jest przerost formy nad treścią dla mnie. Oczywiście, że są takie tusze, które są drogie, jak na przykład Benefit i są wspaniałe, ale jest też bardzo dużo tanich tuszy, które wspaniale sobie radzą ze zwykłej drogeryjnej półki, nie trzeba wydawać na tusze do rzęs nie wiadomo ile pieniędzy. Natomiast wpadła mi w ręce ta miniaturka i stwierdziłam, że wykorzystam okazję, żeby przetestować właśnie coś droższego, bardziej luksusowego, jeżeli chodzi o maskary. I zobaczymy, jak to z tym będzie. I powiem Wam, że może dlatego, że byłam tak święcie przekonana, wow, aż się walnęłam. Byłam tak święcie przekonana, że ten tusz mi się nie sprawdzi, że w momencie, kiedy on naprawdę już po pierwszej aplikacji zaczął ładnie wyglądać na rzęsach, no to był mały szoczek, nie powiem, że nie. To jest tusz, który bardzo ładnie rzęsy pogrubia i fajnie utrzymuje ich skręt, co nie jest takie standardowe i normalne w przypadku tuszy niewodoodpornych, a to nie jest wersja wodoodporna. Dodatkowo na plus zdecydowanie w moim przypadku działa u niego tradycyjna szczoteczka, którą mnie dużo łatwiej i przyjemniej się operuje niż szczoteczkami silikonowymi, którymi bardzo często ja sobie po prostu drapię po oczach, taka jest prawda, ale to kwestia preferencji, kwestia umiejętności bądź ich braku, jak w moim przypadku. Bardzo fajny tusz. Czy chciałabym go kupić w pełnowymiarowej wersji?
Powiem wam szczerze, że jeszcze nie wiem, natomiast pewne jest to, że używałam go z wielką przyjemnością w tym miesiącu, no i dalej jeszcze pewnie będę go używać przez jakiś czas, dopóki mi się nie skończy i nie zużyje, albo nie zglucieje najzwyczajniej w świecie. Więc tak, dlatego go tutaj umieszczam. Jeżeli na przykład trafilibyście gdzieś na jakąś miniaturkę, macie okazję zdobyć, to zdecydowanie spróbujcie sobie, bo jest to dobry tusz, ale jeszcze nie wiem, czy kupię go w pełnej wersji. No i dwie ostatnie rzeczy w dzisiejszym filmie. Pielęgnacja. Ja w ogóle jestem strasznie na bakier, już zawsze wam o tym mówiłam, z wszelkimi balsamami i nawilżaniem ciała. Dlatego jeżeli już pojawia się coś, z czego używam z przyjemnością, no to muszę wam o tym powiedzieć. I takim czymś są body jogurty z The Body Shop. Ja mam tutaj wersję taką imbirową. Ja kocham imbir. Może to nie jest jakiś bardzo letni zapach, ale mimo wszystko mnie się tych imbirowych rzeczy super przyjemnie używa. Och, aż kręci w nosie. Wspaniała rzecz. To jest taki produkt, który ma bardzo fajną, lekką formułę i daje mi wystarczające nawilżenie, a jednocześnie bardzo szybko się wchłania. Latem szczególnie jest to dosyć istotne, bo nikt nie chce tuż po prysznicu siedzieć i nie wiadomo ile czekać, aż produkt nawilżający się wchłonie, bo i tak mam wrażenie, że przez to, że temperatura jest wysoka, cali się lepimy i bez tego. Tak więc tutaj największy plus jest właśnie za to, że on się mega szybko wchłania. Dodatkowo ten zapach imbirowy, tak jak wam powiedziałam, dla mnie totalna, totalna po prostu rewelacja. Brakowało mi słowa. Uwielbiam go używać. Jeżeli ten mi się skończy, to podejrzewam, że będę chciała spróbować innych zapachów, ale jak na razie imbir body yogurt z The Body Shopu totalny sztos. No i ostatnia rzecz to zapach. Zapach, o którym wam mówiłam, że zostanie moim zapachem lata, jak tylko go dostałam. No i zużyłam już połowę. <laughs> Więc chyba do takiego pełnego lata coś nie dotrwa, albo ma bardzo małe szanse. To jest Sexy Blossom z Michaela Korsa. Wiecie, że ja jestem po prostu ogromną fanką zapachów z Michaela Korsa. One na mnie, na moim ciele utrzymują się fenomenalnie. To jest jedne z lepiej utrzymujących się zapachów w ogóle ever, jeżeli o mnie chodzi. To jest jedna z tych nowszych wersji. Ja ją dostałam no jakoś stosunkowo niedawno. Nie pamiętam dokładnie kiedy, no ale zaczęłam używać tych perfum może z półtora miesiąca temu. Coś w ten deseń. No i jak widzicie, zużycie jest konkret, jest konkret. To jest bardzo fajny właśnie letni zapach. To jest taki zapach kwiatowy, ale z dużą dawką cytrusów, jak dla mnie, przez co jest Kwiatowo świeży, nie jest mdlący, jest lekki, ale jednocześnie intensywny. No ma wszystko to, co ja w zapachach lubię, tak więc powąchajcie sobie, jeżeli na Was również Michael Kors trzyma się tak dobrze jak na mnie, to myślę, że to jest bardzo dobra inwestycja zapachowa. Serdecznie polecam. Dobrze, moi drodzy, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszych ulubieńców. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że zostawicie mi kciuka w górę za niego. W opisie jak zawsze znajdziecie pełną listę produktów. Tak jak mówię, jeżeli będzie to możliwe, to do jak największej ilości postaram się umieścić linki. Chociaż, tak jak widzieliście, nie wszystkie mogą być dostępne. Natomiast to, co jest na 100% dostępne, to jest mój Instagram i moje Instastory, które pojawia się codziennie. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze mną, z moim życiem i z życiem mojego czarnego, niedobrego stworzonka, to serdecznie zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie. No i tradycyjnie na koniec, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być z moimi filmami na bieżąco, to zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film na moim kanale się pojawi. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!